Czas na opowieść z naszej książki Kubusiowe opowieści o przyjaźni. Wszystko wydarzyło się tutaj, w stuwiekowym lesie. Witajcie. Chcecie spotkać się z Kubusiem i jego przyjaciółmi? Dzisiaj opowieść pod tytułem Zabawa w kubusiowanego. Gra się tak samo jak w chowanego. Kiedy kryjesz, zasłaniasz oczy i liczysz wolno do 100, a reszta się chowa. A potem musisz ich znaleźć! W naszej opowieści Kubuś ma problem ze znalezieniem przyjaciół. Zaraz. Zacznijmy od początku. Gotowi? W naszym stuwiekowym lesie panowała wiosna. To idealny dzień na jakąś zabawę, oświadczył wszystkim Krzyś. Zagrajmy w kubusiowanego! Zerknął na Kubusia i delikatnie pociągnął go za ucho. Ty pierwszy kryjesz. Kubuś potarł uszko. To czym ja jestem dokładnie? Tak, Kubuś miał raczej niewielki rozumek, ale przypomniał sobie, jak się gra. Raz, zaczął śmiało liczyć. Co potem było po raz? Usiadł, żeby pomyśleć. Myśl, myśl, myśl. 6, 27,5, 11,4, oznajmił. Jednak coś mu się nie zgadzało. Nie szkodzi, powiedział do siebie. Na pewno wyliczyłem prawie wszystkie. 100! Wykrzyknął. Gotowi? I tak szukam. Kubuś wyruszył na poszukiwanie przyjaciół. Znam doskonałą kryjówkę, powiedział. Drzewo miodkowe. Aha, znalazłem was, zawołał. Rozejrzał się dookoła zdziwiony. Było tam drzewo i pszczoły, i miodek, ale ani śladu jego przyjaciół. Nie było ich też w ogrodzie królika. Ani na łące, gdzie Kubuś lubił leżeć i oglądać chmury. Ani w jego wygodnym łóżeczku. Ani w jego kąciku zadumy. O, rety, powiedział Kubuś. Czemu nikt nie schował się w żadnym z jego ulubionych miejsc? I wtedy nadeszła kangurzyca. Wiesz, gdzie jest maleństwo, Kubusiu? Nie, ale wiem, gdzie nie jest, rzekł Kubuś. Nie schował się w żadnym z moich fajnych miejsc. Kangurzyca na to. Bo maleństwo ma swoje ulubione miejsca. Kubuś zrozumiał, że ona ma rację. Szukał w swoich ulubionych miejscach, ale jeśli chciał znaleźć przyjaciół, musiał szukać w ich ulubionych miejscach. Najpierw pomyślał o prosiaczku. Prosiaczek jest naprawdę małym zwierzątkiem, powiedział. Mógł się schować w naprawdę małym miejscu. I pomyślał o najmniejszym miejscu, jakie znał.
Poszedł prosto do kłody w pobliżu domu prosiaczka. I tam go znalazł. Cieszę się, że mnie znalazłeś, Kubusiu, oznajmił prosiaczek. Tu jest straszliwie ciemno. Potem prosiaczek i Kubuś znaleźli maleństwo, które bawiło się w piaszczystym dołku. Tygrys schował się w swoim ulubionym miejscu do fikania. I wreszcie brakowało tylko Krzysia. Ojej, powiedział prosiaczek. A jeśli go nie znajdziemy? Pewnie tak będzie, rzekł Kłapouchy. Wtedy Kubuś sobie przypomniał. On lubi wchodzić na drzewa. Wszyscy spojrzeli w górę. Jest tam! Krzyknęło maleństwo. Jak ci się udało znaleźć nas tak szybko? Zapytał Krzyś. To było bardzo łatwe, kiedy zacząłem was szukać w waszych ulubionych miejscach, a nie w swoich. Zagrajmy jeszcze raz, zaproponował Krzyś. Teraz kryje prosiaczek. Gdzie ty się schowasz, Kubusiu? Zapytał misia Krzyś. Moje ulubione miejsce to drzewo miodkowe, rzekł Kubuś. Prosiaczek już wie, że tam właśnie mnie znajdzie. Krzyś zaśmiał się serdecznie. Miś głuptasek. I jak go nie lubić? Kubuś chce być znaleziony. O, słyszycie? W naszym lesie kładą się już chyba spać. Dzień powoli kończy się, na odpoczynek czas. Jednak jeszcze parę spraw przed spaniem czeka nas. Najpierw więc piżamę włóż tę, w której lubisz spać. I dokładnie zęby myj, bo warto o nie dbać. Książki i zabawki znów na miejscu mają stać. Przytul się i buzi daj, potem już się kładź. Śpi tak jak miś ten śpi i o dzbanku miodu śni. To słodki smak, tak, tak. Śpi tak jak miś ten śpi. O, rety. Myśl, myśl, myśl. Sprawdźmy po kolei wszystko z listą. Jesteśmy w piżamkach?
Tak!
Zęby umyte?
Tak!
Bajka przeczytana?
Tak!
Zabawki opatulone?
Tak!
To czego nie mamy? O, tak. Buziaka od mamy. Śpi tak jak miś ten śpi i o dzbanku miodu śni. To słodki smak, tak, tak. Śpi tak jak miś ten śpi. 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 Dobranoc, dzieci. Już księżyc świeci.